Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Gdyby nie ciąg dalszy polecenia, by wziąć jarzmo Jezusa, mający postać sformułowania i uczcie się ode mnie, można by przypuszczać, że chodzi o podjęcie zamiast Jezusa, czynności, w którą On był zaangażowany. Wynikałoby z tego wówczas, że człowiek zostaje sam z tą uprzężą i ciężarem, które ma ociągnąć. Tymczasem Jezus mówi: wejdź obok mnie w jarzmo, które niosę, i pociągniemy je odtąd razem. Szkolenie będzie odbywało się na bieżąco, podczas pracy, przez obserwację, dialog, wsparcie. A delikatność Jezusa, greckie praes, i zgoda na rzeczywistość, greckie tapeinos, na ludzkie wybory, pozwolą paradoksalnie, dzięki przesunięciu wzroku na Niego, doświadczać lekkości, relaksu.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.